Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play GTA V. W tym odcinku zaczniemy sobie wykonywać misje dla Lestera, czyli zabójstwa, które pozostały.
I just wish someone would tell me. Not that I'm impressed by that all right.
I wykonamy sobie kilka z nich, albo wszystkie, zobaczymy.
Calm the fuck down, you animal!
Tymczasem dojeżdżamy do jednego z nich, ale zanim to zrobimy, to najpierw trzeba kupić akcje firmy Debonaire. Także wchodzimy na giełdę, szukamy Debonaire i kupujemy za wszystko. Za wszystkie pieniądze Franklina. Franklinowi zostało tylko 5 dolarów. Na razie akcje, jak widać, są po 25. Ok. Teraz przełączymy się na Michaela. U niego zrobimy dokładnie to samo. Czyli kupimy za wszystkie jego pieniądze akcje Debonaire. U niego jest to 41 milionów, prawie 42. Michaelowi zostało 15 dolarów. I jeszcze nam został oczywiście Trevor. Ostatni, ale równie ważny. Ciekawe, co on robi. A Trevor jest pijany. No właściwie to po imprezie jakiejś.
You're just gonna stand there while I burn to a crisp?
No i u niego zrobimy dokładnie to samo, co u reszty. Wchodzimy na rynki i kupujemy Debonaire za wszystko, co posiada. U niego to jest kwota 37 milionów prawie. Trevorowi zostało 25 dolarów. Ok, i teraz wracamy do Franklina. No i możemy zaczynać wykonywać misję dla Lestera.
Zobaczymy, co mamy zrobić.
Okay, you know Redwood cigarettes?
Sure, the cigarette that built America.
They've rigged a jury to throw a class action lawsuit that would cover the treatment costs of thousands of emphysema sufferers. There are 4 corrupt jurors on Redwood's books. I'll send you the details. Oh, and we only have a few hours to make them disappear. The court case is tomorrow morning.
Is that all, dog? Shit, that's quite a favor.
And that's quite a house you're living in. Get this done quickly, and I'll try to throw in a sweetener as well. Now, I'd advise picking up some long-range hardware to get this job done. You'll be helping a lot of people with this, Franklin, including anyone who might have a sizable investment in, say, <laughs> Debonaire cigarettes.
No, czyli trzeba usunąć kilka osób. Pierwsza osoba jest na Vespucci Beach. Jest to kulturysta jakiś. No i mamy tutaj wyznaczoną trasę. Także na pewno się nie zgubimy. I mamy na to ile? 8,5 minuty ponad. Wow, ale autem rzuca. Już w zasadzie jesteśmy na miejscu.
Get down or lay down.
Jeden zlikwidowany.
Ain't nothing personal.
Teraz ktoś jest na jachcie. Tam mamy nieco dalej, ale Franklin tam powinien szybko dojechać. Jeszcze kawałeczek i będziemy na miejscu. A tutaj będziemy likwidować kogoś z parkingu.
Two down.
Okej. Kto następny? Przy jakimś wieżowcu Eclipse Medical w dzielnicy West Vinewood. 2 km do celu. Powinniśmy tam dotrzeć bez większego problemu. No, bez tych umiejętności takie akrobacje by się nie udały. Taki slalom. Ale na szczęście Franklin ma te umiejętności, więc wszystko jest w porządku. Wszystko jest łatwe. No ale jak się rozpędzi, to czasami ciężko go zatrzymać. Dobra, tutaj skręcamy. I tutaj gdzieś będziemy się musieli zatrzymać. Gdzie ten ktoś jest? A, tutaj chyba.
Lester better appreciate this shit.
I ostatni zawodnik do usunięcia jest na Vinewood Hills na motocyklu. Okej, pojedziemy sobie tędy, tak jak nas GPS prowadzi. Mamy na to 5 minut, także ho, ho, ho. Bez problemu. A później już po tej misji będzie trzeba poczekać, aż akcje urosną. No i w odpowiednim momencie je sprzedać. Już się zbliżamy. Jeszcze niecały kilometr do celu. Gdzie on jest?
Okej. Widzę cel. No i to by było na tyle. Wracamy teraz do domu Franklina.
Hey, L, it's done, homie. All of them.
Very good. I'll be in touch.
No, misja ukończona, multibójstwo. Franklin zarobił 7000. No i postęp, ukończona misja na 100%. Także teraz musimy poczekać, aż akcje urosną. No i widzimy się już z finalnym efektem. Zobaczmy, ile udało się zarobić. Na tych akcjach powinniśmy zarobić około 60%. Udało się 64%. Ok, wyprzedajemy. Franklin zarobił 24 miliony, co łącznie dało mu 62 miliony. Ok, a teraz za to wszystko kupujemy akcję Redwood Cigarettes. Redwood. Kup za wszystko, czyli za te 62 miliony. Ok. Teraz przenosimy się do Michaela, a Franklinowi zostało 5 dolarów. Michael jest w domu, u siebie.
Sorry, kids, but I've got to run off. Enjoy it. It's a classic.
U niego zrobimy dokładnie to samo,
There are over 1 million species of migratory birds.
There's got to be something else on.
Every day, hundreds of thousands of birds are slaughtered by a not so silent predator.
czyli sprzedamy wszystkie akcje i kupimy akcje Redwooda.
So-called environmentalists
U niego to jest zysk 27 milionów
destroy our scarce indigenous oil industry will lead to noisy
Next person to spot some product placement doesn't have to go get pizza.
i on zarobił 69 milionów.
nature-killing windmill in their backyard.
Ok, teraz kupujemy Redwooda.
San Andreas Water and Power, we're working with state and local officials to make sure that windmills and solar panels don't
Oczywiście za całą
Oh, hey, I got an idea.
reach
kwotę, czyli 69 milionów.
Why don't you call one of your hot friends and ask them to go out with me?
Keep the power on. Nature, and in particular our beautiful birds, will thank you.
Ok.
Nothing is more dangerous for a bird than a slow-moving windmill.
Michaelowi zostało 7 dolarów.
They, like any half-sentient creature, much
This is like...
No i ostatnia postać została, czyli Trevor. Ciekawe, w jakiej sytuacji go zastaniemy. W podobnej co ostatnio, tylko w innym miejscu.
U Trevora udało się zarobić 23 miliony, prawie 24, co dało łączną kwotę 60 milionów. I u niego też kupujemy Redwooda za całą kwotę. Trevorowi zostało tyle samo co Franklinowi, czyli 5 dolarów. Ok, teraz przełączamy się z powrotem na Franklina. No i widzimy się już, jak Franklin będzie bogatszy. Zobaczmy, ile udało się zarobić na akcjach Redwood Cigarettes. 580%. Wow! Wyprzedajemy wszystko i Franklinowi udało się zarobić 360 milionów. Wow! Sporo. Naprawdę bardzo dużo. Obecnie ma 422 miliony. Ho, ho, ho. Okej. Teraz przełączamy się do Michaela. U niego zrobimy dokładnie to samo. Ciekawy jestem, ile u niego wyjdzie. Ale na pewno nie mniej. Michael oczywiście w domu.
Oh.
Zobaczmy, ile to u niego wyniosło. U Michaela jest to 400 milionów. Obecnie ma 469 milionów dolarów. Spory zysk. No i ostatni Trevor. Pewnie w ciekawej sytuacji.
We are Scooter Brothers! Scooter Brother!
Ciekawe. Dobra, u niego też sprzedamy wszystko. U Trevora jest to najmniejszy zysk, ale mimo wszystko spory. 351 milionów.
I obecnie ma 412 milionów dolarów. No jest to naprawdę bardzo duży zysk. Przełączamy się teraz z powrotem na Franklina. No i mogę dodać tylko tutaj, że na Redwood Cigarettes można zarobić naprawdę znacznie więcej, jeśli odpowiednio się zapisuje grę. Przez to się przyspiesza czas i oczywiście najlepiej zapisywać to naprzemiennie, czyli dwa zapisy gry. Jeżeli akcje spadają, to wczytać poprzedni zapis i zrobić dokładnie to samo. Za którymś razem akcje będą szły znowu do góry. A teraz widzimy się ponownie przy kolejnej misji u Lestera. Przed kolejną misją u Lestera trzeba kupić znowu akcję. Tym razem trzeba kupić akcję Fruta. I teraz to zrobimy. Akcje Fruta są na Bawsaku. Trzeba kupić tych akcji no za wszystko, czyli za 422 miliony w przypadku Franklina. I trzeba to zrobić każdą postacią, żeby po prostu osiągnąć zysk. Franklinowi zostało 357 dolarów. Przełączamy się na Michaela. Michael na zakupach. W końcu bogaty to sobie może pozwolić. Dobra, u Michaela też kupujemy wszystko. Za wszystko kupujemy akcję Fruit, czyli u niego to jest 469 milionów. Michaelowi zostało niecałe 200 dolarów. Przełączamy się na ostatnią postać Trevora. Trevor na plaży. Aha.
I gotta tell you twice. Show me your backstroke. Fuck.
Trevor tak jakby zajęty troszkę. Ale u niego też trzeba kupić za wszystko akcję Fruit. W jego przypadku jest to 412 milionów. Kupujemy. I Trevorowi zostało 125 dolarów. Wracamy do Franklina.
I jedziemy sobie wykonać misję u Lestera, która tutaj jest.
Ever heard of Jackson Skinner? He's head of product development at FACADE.
Man, we must read different magazines.
And the bastard made a fortune selling customer data to the highest bidder from Moscow to Tehran. He's handing it to the cyber terrorists on a fucking silver platter.
Okay, dog, chill, shit, chill. I got you, man. What's the play?
I'm reliably informed that he has a weakness for working girls. There's a regular he likes to pick up in La Puerta. You stake her out, and she should lead you to Skinner. I'll send you the location. Meanwhile, maybe I'll take another look at the Fruit share price. <laughs>
All right, homie, I'll be in touch.
Ok, czyli mamy obserwować prostytutkę i zaczaić się na jednego faceta, który sprzedaje dane. Nieco ponad kilometr do celu. Już się zbliżamy i w zasadzie już jesteśmy na miejscu.
Damn, that must be my girl.
Hi there, beautiful. You want to party with me?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Ok, trzeba znaleźć samochód, do którego ona wsiądzie. Właściwie obserwować ten samochód, do którego ona będzie wsiadać. No, kolego, nie zarysuj mi bryki. I do tego samochodu, do którego ona wsiądzie, będzie nasz klient do odstrzału.
Hey, what up, girl? You won't get down?
Not today, honey. I'm waiting for someone.
Whatever. You ain't nothing. I'm out of here.
Jedzie kolejny jakiś. Czy to może być on?
Hey, baby, what can I get for $10?
You can get the bus home and jerk off thinking about me. Get the fuck out of here.
Może to jest ten.
That car's boss.
Hey, baby. You miss me?
I was starting to think you weren't coming.
Oh, I always come.
Aw, you such a smooth talker.
You know, I don't even feel bad about it.
Okej, znikamy. Udało się czy nie? Udało się. Bez ogona policji.
Hey, man, I wiped that software for you.
Ah, excellent news. I'll speak to you soon.
Okej, już jest po misji. Misja ukończona. Grzeszna miłość. Ukończona na 100%, a Franklin zarobił dodatkowe 5000 dolarów. Okej, teraz możemy sprzedać akcje, które kupiliśmy i kupić kolejne akcje. Sprzedajemy akcję Fruit. Wyprzedaj. Chociaż troszkę mało jest, tak mi się wydaje. 17%? Może poczekamy jeszcze chwilę?
Hey, that's a great car.
Może pojedziemy do Franklina do domu i wtedy zobaczymy.
I'm so ready for the weekend.
Bo 17% to wydaje mi się, że to jest troszkę za mało, jak na takie akcje. No ale cóż, może tyle ma być. Zaraz zobaczymy. Zaraz będziemy w domu u Franklina. I tam zobaczymy, czy akcje urosły, czy nie. No może zmalały.
Było 17%. Zobaczymy, ile teraz jest.
I gotta train your ass to use the John chop. That's a big ass pile of shit.
Dalej jest 17%. Dobra, to widzimy się już z finalnym efektem tych akcji. Zobaczmy, ile udało się zarobić na akcjach Fruit. U Franklina jest to wynik 25% i muszę wam powiedzieć, że więcej się po prostu nie da. U Franklina jest to wynik 105 milionów i łącznie ma 527 milionów, prawie 528. Przełączamy się teraz na Michaela. Michael oczywiście u siebie w domu. Gra sobie z Jimmym, ale gry chyba nie są dla niego. Zobaczmy, ile jemu się udało zarobić. Jemu się udało zarobić 117 milionów. Okej. I teraz kupimy akcję Fasadę. Oczywiście za wszystko, czyli 587 milionów. Michaelowi zostało prawie z 200 dolarów. Przełączmy się jeszcze na Trevora. <laughs> Chyba mu nie smakowało. Nie spodobało się mu. Zobaczmy, ile Trevor zarobił. Trevor zarobił 103 miliony. Też niezły wynik. I w sumie ma 515 milionów. Teraz kupujemy akcję Fasadę. Oczywiście za te 515 milionów. I Trevorowi zostało jedynie 29 dolarów. Wracamy z powrotem do Franklina. I u niego też trzeba kupić za wszystko akcje firmy Fasadę.
W jego przypadku jest to 527 milionów. Franklinowi pozostało 269. Ok, także widzimy się już z finalnym efektem. Ile udało się zarobić na fasadę? Zaraz się tego dowiemy. 33,23%, czyli to jest 175 milionów w przypadku Franklina, co daje nam sumę 703 miliony. No, spora kwota. I to samo sobie zrobimy u Michaela, czyli sprzedamy wszystkie akcje. Michael znowu był na zakupach. U niego jest również taki sam procent, ale zysk jest 195 milionów, co daje nam 782 miliony. Też spora kwota. No i został nam jeszcze Trevor. Ciekawe, w jakiej sytuacji będzie. Trevor w kontenerze na śmieci. <laughs> No cóż, czyli miał ciekawą noc. U Trevora również sprzedamy wszystkie akcje. Procent jest taki sam, ale zysk jest jedynie 171 milionów, co daje nam łącznie 686 milionów. Na tym sobie skończymy ten odcinek. Także jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja już żegnam się z Wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!